Ktoś tu się pytał, co ja mam, co?
Za gówno.
Trochę pracy latem na farmie dobrze by
Ty mnie, no ciebie mam, nie?
Co?
im zrobiło.
Ty mnie. <laughs> Sam się pojechał, nie? <laughs> Oj, bem.
Nie, nie walcz z tym, nie walcz.
LOL!
Leci jastrząb.
Jaka bania.
Teraz.
Ale to Anna trochę...
Zabiłam swoją kopię.
Lol. Lol.
Leci jastrząb. Oślepienie.
Ma to było.
Ale kurwa, czemu ja dostałem tego w ryj, a on nie... No... O, co to no?
Został jeden wróg. Zostało trzydzieści sekund.
Dawaj.
Ofiary!
Ty kurwa idioto.
Magicznego! Magicznego! Nie zabijecie moich sojuszników!
Ostatni góra. Góra, kurwa, debilu.
Powali się. Po lewo.
Został jeden wróg.
Jaki ten ostatni cufal, nie?
LOL!
Ja pierdolę, co za farciarz.
Nie, ma...
Czemu cufal?
Ma...
To jest właśnie takie dla kurwa robót, kurwa, nie?
Najebani, najebani.
Zasady, róbcie.
Pomocy, pomocy, pomocy! Kurwa, leją! Jest tu po lewo.
<laughs> Ruchają go dupsko.
Idzie mi.
Będzie bolało!
Czekajcie, czekajcie.
Aha!
Więksi, ty.
No ale ja mam killera, no kurwa.
Chodźcie, korytarz otwieram. Korytarz dla tych uchodźców otwieram, chodźcie.
Tam korytarz dla uchodźców, kurwa, się teraz do dupy, kurwa, będziesz miał.
Pod heavenem gdzieś.
Zabieram wizję.
No.
Kurwa! To jest niemożliwe, kurwa, nie? Przecież to się, kurwa, nie, nigdy nie zdarzył z P M A, kurwa.
Nie dajcie się zabić.
Spike podłożony.
Nara!
Trafił, kurwa, teraz.
No bo to jak robię ten ślizg na tym E, no to mogę strzelać też, nie?
As drużyny.
No ale...
Jeśli nie idzie wam dziś strzelanie, bez obaw. Możecie się przysłużyć w inny sposób.
Ja, do pały.
Ruchy, ruchy!
Nie wyszedł. Teraz wyszedł. Na dole, na dole jest, na dole po prawej! Jasna cholera, Bęba, ty nie ogarnia.
Kurwa, trafił, a ja...
Widziałeś go na ekranie, stary, jak przelatywał.
Ja...
Ja pierdolę.
Nie widziałem tego, jak przelatywał.
Psuć zabawy. Stąd! Za wolno!
Jeden gracz.
Muszę lecieć!
Cię słyszę?
Mhm.
Ruchy, ruchy!
Spike podłożony.
Następny!
To było dobre.
O kurwa.
O jebany, mam to na demku.
Grad. Trzech mi da pchę. Weź se mój karabin.
Tak, mi idzie, mi idzie.
No weź se karabin tam na przed.
Został jeden gracz. Zabieram wizję.
Brawo.
Chodź kurwo. Masz kurwa szczęście, jebańcu.
Oj, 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 oj.
Serca walą wam jak młoty.
Jaja też Wam walą.
nice.
Jedziemy.
Jaja walą wam jak młoty.
Muszę lecieć!
Daleki, jesteś jebany.
Dobra, dawaj cię skontrolujemy mida całego.
Uważaj na tą kostkę na dole.
Zostało trzydzieści sekund.
Ona cię walnie.
No i znowu ten kurwa mi one tapa wysyła, nie?
Wysyłał. <laughs> Czym ci wysłał?
Kurwa mailem.
Spike
No, to granata, kurwa.
Coś ty zrobił, Gumba? Znaczy się Bemba.
No cie... Czemu tak Ej, czemu tak wybuchło?
ja pierdzielę, nie?
Do prawej, do prawej, do prawej.
O Boże. Fabi stary w plecy nie zabił. <laughs>
Leci bomba.
Dobra, oficjalnie ta gra jest zjebana.
Muszę lecieć! Spadam stąd!
Już swojemu Patrz jak on chodzi, ty.
Ruchy, ruchy!
Tym...
Zjebał.
Jak się z tego puszcza?
Został jeden.
Stary, no nie wiedziałem jak się puszcza z tego.
Jesteś Niki. Widzę wroga na A.
Aj tu kurwa jedzie.
Ej! Znowu zapomniałem jak się <laughs> spuścić.
Został jeden wróg.
Ja nie mogę tych linek używać, nie?
Przeładowuję.
Kup Shortiego za dwieście i idziemy na blisko, dawaj. Nie trafiłem! Ty trafiłeś, dobra. Jest, dawaj!
Spike leży na C.
Jest!
Jest, dostał!
Został jeden wróg.
A, dawaj! <laughs> Najebani, kurwa. No tu po prawej, na longu.
Zostało trzydzieści sekund.
Uciekła. Aha, lolol. Ulala. Ulala.
Myślę, że tam... Na chuj tam wyszedł ten guź?
<laughs> Guść.
Kurwa, guziec, kurwa jebany je.
Został jeden gracz. Spike leży na B.
Co ona arbora kupiła? Nieważne.
Tutaj.
Odpalam dym! Kurwa mać!
B, pago, pago. Góra prawa!
Ej, kurwa! Ja myślę, że ona umarła, ty!
Uwaga! Ograniczam ich wizję. Niezła próba. A masz!
Został jeden wróg.
Widzę wroga na...
Niestety, ale nie mogłem przesunąć myszki dalej.
Jakbyś miał, kurwa, karabin, to byś go może nastrzelił.
Hoj! Tędy!
Gdzie jest bizon?
Spike podłożony. Został...
Jest za plantem na B. Też się może leczyć. Dotknij do połowy rozbrój. O kurwa.
Cztery.
Nice! Ale... <laughs> On nie pamięta, jak się replantuje i rozbraja, nie? Co za ty...
Ty, ale ja nie gram tyle co wy w to.
Ojej, myśleliście, że walka będzie...
Witajcie w moim świecie! Uwaga!
No zabiłeś mnie, kurwa.
A masz!
Czy to on?
To ono.
Nie, to ja byłem.
Leży!
Wziąłeś i mnie, kurwa, zabiłeś.
Ja nie, to ten drugi on. Ja. Ona.
Ty mnie zabiłeś.
Nie.
Alice! Muszę lecieć!
Ty masz farta.
Hoj! Wnerwiłam się! Do dzieła!
Został jeden wróg.
Holy fuck!
Spike leży na...
Co tu się odjebało?
Został jeden wróg.
No i long został, long, last long.
Został jeden gracz.
Ulti masz, odpal ulti, jebnij mu.
Czas na imprezę!
No, nie!
O ty kurwo!
Nice, rozbrajaj.
O ty szmato jebana, kurwa, nie?
<laughs> Ale cię skontrował, nie?
Ale mnie gościu, o dobre to było, kurwa, no.
To było dobre.